Cześć, tutaj Tomek Delimat, witam na kanale 13 Runda. Dziś 10. odcinek, można powiedzieć, że taki malutki jubileusz, a zatem chciałbym Wam zaproponować coś, czego do tej pory jeszcze nie było. Dzisiaj moje gadanie będzie tylko komentarzem do tego, co zobaczycie na ekranie, a gwarantuję Wam, że to, co zobaczycie, zostanie w Waszej pamięci na długo. Przed Wami wspomnienie jednej z najdziwniejszych walk w historii boksu.
To stop it if you threw punches at him. And now McCall's raising his... This is possibly, in a sport that is full of oddities, the strangest thing I have ever seen.
Cała historia rozpoczęła się 24 września 1994 roku. Słynny Lennox Lewis mierzył się wówczas z anonimowym jeszcze Oliverem McCallem w obronie swojego pasa mistrza świata WBC w wadze ciężkiej. Pojedynek miał zdecydowanego faworyta, był nim oczywiście Lennox Lewis, ale zakończył się ogromną sensacją. Już w drugiej rundzie McCall posłał Lewisa na deski. Brytyjczyk co prawda wstał, ale sędzia spojrzał na jego wzrok, zobaczył jego chwiejne kroki i zdecydował się na przerwanie pojedynku. Tym samym mistrzem świata WBC został Oliver McCall.
Lewis unbeaten, remember, after 25 fights. Oh, he's got him. Oh, Lewis walked into a right hand, and that was the sucker punch that they worried about. And Lewis staggers, and the referee has decided it's all over. My goodness, what an upset. And Lennox Lewis's career must now be in tatters. Oliver the Atomic Bull McCall, the 29-year-old from Chicago, has stopped Lennox Lewis, the WBC heavyweight champion of the world, in the second round. McCall says, "I told you so, I told you so," reminiscent of Muhammad Ali.
Oliver McCall nie cieszył się ze swojego pasa długo, bo już po niespełna roku stracił go na rzecz Franka Bruno. Bruno z kolei wkrótce przegrał z Mike'em Tysonem. W międzyczasie Lennox Lewis zaliczył kilka zwycięstw i to on stał się naturalnym kandydatem do walki z Tysonem o pas WBC, o pas, który niegdyś do niego należał. Tyson jednak wolał oddać swój pas, wolał zwakować trofeum, aniżeli mierzyć się ze słynnym Brytyjczykiem. W tej sytuacji federacja WBC zarządziła rewanż pomiędzy Lewisem a McCallem. Jego datę wyznaczono na 7 lutego 1997 roku.
Let's get ready to rumble!
Do rewanżowego pojedynku z Lennoxem Lewisem Oliver McCall przystępował w trudnej sytuacji. Sporo mówiło się wówczas o jego uzależnieniu od narkotyków. W związku z tym McCall miał liczne problemy z prawem i były wątpliwości, czy zdoła odpowiednio przygotować się do pojedynku z Lewisem. Ostatecznie walka doszła do skutku w planowanym terminie i jej początek nie wskazywał na nic szczególnego. Co prawda w pierwszych trzech rundach Lewis osiągnął wyraźną przewagę, ale nikt nie mógł spodziewać się tego, co nastąpi za chwilę. W przerwie między trzecią a czwartą rundą Oliver McCall nie zasiadł w swoim narożniku, lecz rozpoczął spacer dookoła ringu. Jego trener tylko bezradnie przyglądał się całej sytuacji, zaś telewidzowie, publiczność, komentatorzy zachodzili w głowę, o co w tym wszystkim chodzi.
Not push him back at him. You want to start pushing him a little Bit more instead of moving back.
As Manny Stewart and Lennox Lewis plot their strategy, Oliver McCall has not returned to his own corner after that third round. What in the world is he doing? Is this more psychological warfare? Georgie Benton, his trainer, is disgusted by him. If he has some type of game plan that he's putting forth, he hasn't told his own trainer.
It almost looks like he's a pro wrestler trying to play to the crowd, like for the benefit of the crowd. But
Po kilku sekundach czwartej rundy Oliver McCall opuścił ręce, obrócił się plecami i zaczął znów spacerować dookoła ringu. Kompletnie zdezorientowani byli już wszyscy, na czele z Lennoxem Lewisem, który nie miał pojęcia, jak w takiej sytuacji powinien się zachować.
that,
So Oliver McCall comes out after a very strange occurrence in between rounds. Round number 4 for the vacant WBC title. Now he's got his hands down near his waist, and he's backing into the ropes. I don't know if Lennox Lewis thinks he's playing possum or if this is for real. He's turning his back.
but, well,
Hey, protect yourself at all times. Why wouldn't Lewis just clock him here?
Lennox might not realize what's going on, but it's not like Oliver Sugar Ray Leonard where he has those lightning reflexes. I don't think he could stop Lennox from blasting away at him right here.
I think Lewis is as confused as anybody is in this arena.
Yeah. Yeah. Well, he almost caught him with that big right hand there.
Well, now he engages in the fight.
Now he should
Maybe McCall is playing possum.
throw punches. He's got his hands down.
Let's see what he does after this break here. He's shaking his head.
W końcu do akcji wkroczył sędzia ringowy, który zapytał Olivera McCalla, czy ten chce kontynuować walkę. McCall potwierdził, ale do końca czwartej rundy jego postawa już się nie zmieniła.
Listen, this is a guy that has had a lot of issues outside of the ring. You know about the drug arrest charges. He's an emotional guy. He's a strange guy. And maybe it's just too much for him at this moment. But he is not fighting back.
It's almost, if he had a bad cut, they'd bring the doctor up to check him out. It's almost like maybe they should bring the doctor up and maybe something's wrong. Maybe, there you go.
Maybe they need a psychologist to come up to the ring apron.
Yeah, there he goes. Yeah, that's what I'm looking for. Find out what's going on.
Mills Lane is asking him, do you want to fight? In one instance, he says no. In the next instance, he says yes. But he is not throwing punches against Lennox Lewis. The heavyweight title's on the line here. What is he doing?
I'm surprised Lennox hasn't blasted away at him with about 6 or 7 in a row. Lennox is almost like trying to figure him out, and there's nothing to figure out. Let your hands go.
I can only imagine what a Roberto Duran, a Marvin Hagler, or a Mike Tyson would be doing to an opponent who was standing opposite them the way McCall is standing opposite Lennox Lewis.
Yeah, this fight would be over.
The disposition of Lennox Lewis as a masterful chessman is the only thing keeping McCall in this fight.
You know what? He could let a bunch of punches go, let a flurry go.
W przerwie między czwartą a piątą rundą McCall nie tylko znów nie zasiadł w swoim narożniku, ale po prostu się rozpłakał. Jego sztab po raz kolejny próbował go zmotywować, próbował go jakoś uspokoić. Do akcji znów wkroczył też sędzia, który ponownie zapytał, czy McCall chce kontynuować walkę. McCall odpowiedział, że tak, ale widać było, że jest kompletnie rozbity psychicznie.
He just went through 3 minutes of not engaging in a fight.
He looks almost like a little kid being punished.
And once again, he's not returning to his own corner. Could you imagine being Georgie Benton, his trainer, in complete disbelief? A new twist to the plot. Oliver McCall is now crying. Let's listen in.
Don't do this to yourself. Don't do this to yourself. Hey, listen to me. Listen to me. Don't do this to yourself. Don't do this to yourself, man. Come on, come on, come on. Take some water. Come on. Come on, come on, sit down, sit down, sit down, sit down. Come on, sit down, man. Sit down.
Oliver, sit down. Now, you want to fight? Huh? You don't want to fight?
Yeah, you want to fight. Come on, man. Come on, come on, come on. Come on, come on, come on, come on. You can win this fight. Take this boy out here. Come on.
Will he go out and fight this fifth round?
McCall wyszedł do ringu na piątą rundę, ale w dalszym ciągu nie podejmował walki. Spoglądał jedynie od czasu do czasu na sędziego i ten w końcu podjął jedyną słuszną decyzję o przerwaniu pojedynku. Publiczność postawę Olivera McCalla skwitowała przeraźliwym buczeniem.
Refusing to engage with Lennox Lewis. Will he even fight in this fifth round?
They should have stopped this fight in the corner. It doesn't take a genius to see something's obviously wrong with him, and he's vulnerable, very vulnerable to getting hit with big shots. Lennox is a huge man with a big power. If he lands a good shot on this guy right here, this could be something very tragic.
Listen, I get where Mills Lane, the referee, is coming from. People have come, they've paid good money to see a heavyweight title fight. He wants to keep the fight alive. But you have to be physically fit and mentally fit to engage in this sport. And there's no doubt about it that right now, Oliver McCall is not mentally fit to engage in a heavyweight championship fight.
Well, right. I mean, these people didn't pay to see an execution, you know? Something's not right here.
That's it. That is it.
There it is.
The fight is over. Mills Lane at this point left with no other choice. Lennox Lewis has won back his WBC heavyweight title in the strangest possible way you could ever imagine a fighter winning a heavyweight championship.
McCall nie zaczekał też na oficjalne ogłoszenie werdyktu, lecz zszedł z ringu i w asyście ochroniarzy udał się do szatni. Publiczność pożegnała go gwizdami, oblegami, z trybun poleciały też nawet jakieś przedmioty.
Get hurt bad.
He is Being booed out of the ring. He is looking for a way back to the locker room, and what a change. It was only a half an hour ago that Oliver McCall ran from the locker room into the ring, as if to tell himself he's going out there to accomplish a mission with passion and intensity. Now he returns to that locker room a broken man.
And that's my stock line is, no matter what happens before a fight, the truth always comes out. And this is his truth right here.
Boxing will expose a man like no other sport can. Oliver McCall was exposed tonight. Oh, and there's some fisticuffs now.
Na zorganizowanej dzień po walce konferencji prasowej Oliver McCall próbował wytłumaczyć swoje szokujące zachowanie. Mówił, że jego postawa była rodzajem strategii, natomiast płacząc próbował wprowadzić się w stan emocjonalnego uniesienia. Komisja Sportowa stanu Nevada zareagowała bardzo szybko. Zawiesiła McCalla, wstrzymała jego wypłatę, a sam pięściarz został skierowany na badania psychiatryczne. Historia Olivera McCalla zakończyła się dobrze. Już po kilku miesiącach został on uznany za zdrowego psychicznie, uporał się ze swoimi problemami narkotykowymi i wrócił do boksu, walcząc z powodzeniem jeszcze przez wiele następnych lat. W 2013 i 2014 roku, mając już prawie 50 lat, przyjeżdżał do Polski, gdzie mierzył się z Krzysztofem Zimnochem i Marcinem Rekowskim, tego drugiego nawet pokonując. Do historii boksu McCall przeszedł jako zawodnik, który w 73 stoczonych pojedynkach ani razu nie wylądował na deskach. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Jeśli tak, to będę kręcić więcej tego typu odcinków, dlatego że w historii boksu nie brakowało szalonych osób i szalonych wydarzeń. Zachęcam oczywiście do subskrybowania, do komentowania, a na dziś z mojej strony to już wszystko. Do usłyszenia. Cześć!